Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Mary Games, a dzisiaj zagramy sobie Bedwars Solo. Postanowiłam, że dzisiaj nagram Minecrafta, bo widziałam, że kilka było komentarzy, że kiedy powrót do Minecrafta, czekamy na Minecraft, więc zagramy sobie teraz na Bedwars Solo. Nie obiecuję, że pójdzie mi świetnie, ani że to wygram, ale przynajmniej co to za nowa mapa? Jejku, nie znam tej mapy. To już jest nie za dobrze, jeśli nie znam tej mapy. Ojejku, to jest to, dobra. Hop. Tak, tak, tak. Serio, jeszcze jednego mi zabrakło. Dobra. Kupujemy sobie wełnę. Nazbieramy jeszcze trochę żelaza, żeby zrobić sobie endstone. Już mamy. Hop, gdzie tu jest łóżko? Gdzie tu jest łóżko? Tu jest łóżko, dobra. Hop, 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 hop. Zmienię sobie tylko na szybko render distance na troszeczkę mniejszy, bo uważam, że nie potrzebuję za dużego render distance'u. Hop, dobra. Odkładamy sobie to do skrzynki. Ktoś się do mnie może buduje? Chyba nie. Dobra, to lecę sobie na diaksiątka. Dobra. Hop. Do góry trochę musimy, widzę, się podbudować, bo to nie jest tak na równi z naszą wyspą. Ile to jeszcze? Dobra, to jeszcze dam trochę, to dobra, już mogę się tak prosto. Trochę umiem speed bridging, ale to jest taki na jeża, taki średni na jeża speed bridging, więc no dopiero się uczę tak naprawdę. Może kiedyś zrobię odcinek coś typu <clears throat> uczę się speed bridgingu, albo może poszukam kiedy gdzieś jakiejś mapki parkour, poprzechodzę jakieś parkury. No, możliwe, możliwe. Bo to też fajna sprawa. Dobra. Myślę, że sobie ulepszę piecyk i zbroję, bo to jest jakby najpotrzebniejsze. 16 mi na zegarku wybiła. No. A ja to se Minecraft nagrywam. Hop. Dobra. A, i ile rund zagramy? Zagramy sobie, jeśli teraz wygram, co jest bardzo mało prawdopodobne, to zagramy jeszcze jedną rundę. A jeśli teraz przegram, to zagramy jeszcze dwie rundy. Zrobimy tak. Hop. Zbieramy sobie diaksiątka. Widzę, że tu się szary z różowym bije. Zniszczył mu łóżko, czyli teraz ja, szary, żółty i cyan. Nie wiem.
Brzozowy? Ma łóżka jeszcze tylko. Będę sobie musiała przestawić na angielski Hypixel. Co ty tu pani robisz? Dobra, szybko do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Co? Co chcesz? Nie ma takiego budowania się do góry, do mnie. Nie gadaj, że on nie spadł. Uff, spadł! Jejku, już myślałam, że on nie spadł. Ojejku. Dobra, czyli widzę, że pan się do mnie buduje. To nie za dobrze, nie za dobrze. Dobra, hop, bierzemy... Co jest? O, już myślałam, że mam laga. No, halo. Dobra, bierzemy sobie tak, bierzemy sobie wełnę. Oho, żółty do mnie postanowił sobie pójść, tak? No nie ma żółty, nie będzie tak łatwo. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Serio, spadłam, dobra. To będzie ciężkie. Aha, czyli zostałam ja, żółty i zielony. Proszę, niech żółty i zielony się biją między sobą. To wtedy zostanę tylko ja. Na przykład żółty albo zielony. Na to się nie pisałam. Gdzie jesteś? O, żeż ty. Nie wiem, czemu mam takie dziwne lagi. To jest takie trochę dziwne. Co? Zabiłam go! Jejku! Zabiłam go, ty! To jest niemożliwe. Bo ja nie jestem taka mega dobra w Bedwars i tak dalej. Nawet bym powiedziała trochę, że w ogóle nie jestem dobra. Po prostu nie umiem w to grać. To jest dla mnie po prostu impossible. Są cheatery, nie cheatery, prosy, nie prosy. Pewnie pytacie, po co ja to robię. Ja się zabudowuję aktualnie. Tak, tak robią tylko nuby, a że ja jestem nubem, to ja się zabuduję. O, serio? Ogromna dziura po środku. Ech, dobra. Przynajmniej się z tej strony zabudowałam, bo nie lubię takich map, na których jest dużo miejsc, z których może wyjść wróg. To jest dla mnie najgorsze wtedy, bo ja nie wiem, gdzie ja mam się patrzeć. To dajemy tutaj. Dobra, idziemy sobie pod jaksy. Zrobię sobie sharpnessa, bo to mi się przyda, jak mnie tu atakują. Zielony, żółty mnie atakują. Ty, to jest nie fair. Niech on zniszczy żółtego, ale nie teraz. Mi chodziło, że trochę później, żeby go zniszczył, żebym ja była przygotowana do tego. Cia, ta runda będzie szybka. Dobra, hop. Jestem. Pozbieramy sobie trochę rzeczy.
Dobra, hop, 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 zbieramy, zbieramy, zbieramy. Trochę bym jeszcze bardziej zabudowało moje łóżko, bo trochę nie jest w ogóle zabudowane. Przynajmniej ja tak uważam. Czy już nie ma żółtego? Nie, żółty dalej je. Zielony nie ma łóżka. A czemu ja myślałam, że to żółty nie ma łóżka? A to zielony nie ma łóżka. Dobra, ja to się tak nie dam. Ale zielony jeszcze żyje, żółty też jeszcze żyje niestety. Hop, co tu? Już zabudowałam. Seriously? Jedna dziureczka, dobra, już. Jedną stronę mam ogarniętą. Dobra, to sobie wszystko schowam. Pójdę sobie po diaksy, kupię sobie pułapkę na niewidzialność, bo trochę się boję, że przyjdzie do mnie jakiś typ na niewidce i tyle będzie. Ile tu następnego diaksa? Za dużo, dobra, to ja wracam na bazę. Teraz to ja się będę trzymać jak najdłużej na bazie, to tak. Żeby mnie tu żółty nie zniszczył, jakiś zielony, żeby mnie tu nie zniszczył, alarm i dałabym to. I to tyle póki co. Dobra, hop. Nie wiem, czy ryzykować i iść na środek. Ty, a może ja spróbuję żółtemu łóżko zniszczyć? Dobra, spróbujmy pójść raz. Przynajmniej będzie jakaś akcja. Może zacznę tu krzyczeć i się rage'ować, ale to jest mało, mało tego prawdopodobieństwo. Czy to jest już baza żółtego? Jeśli tak, to się mega zdziwię. Proszę, nie mówcie mi, że to jest baza żółtego, ja mu właśnie niszczę łóżko. Nic nie mówiłam. <laughs> Czyli tylko ja zostałam z łóżkiem, naprawdę? Ale pewnie żółty mnie teraz zniszczy. Bo żółty się umie klepać, a ja jestem taka słaba trochę w klepę. Albo po prostu on sobie stoi gdzieś awczy i go wywali. Ja wygram. To byłby najlepszy koniec. Przynajmniej ja w takim końcu ja bym wygrała. Bo od razu się przyznaję, że klepać to ja się nie umiem. W klepaniu to ja jestem po prostu na poziomie 000.000.1. Na takim jestem poziomie w klepaniu, bo no nie idzie mi klikanie tej myszki. Po prostu nie lubię takiego czegoś, że trzeba szybko, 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 szybko. To jest dla mnie najgorsze, jeśli trzeba coś robić szybko. Albo jeszcze jak on mi wyskoczy gdzieś z niewidki, to się jeszcze przestraszy i tu zacznę krzyczeć. To będzie najgorszy ten. Najgorsze, co mogłoby być. Raz miałam coś takiego, że typ na niewidce rozkładał mi tak diamenty albo emeraldy, tak. Co to?
Tak mi rozkładał tak po kolei, tak diamenty, emeraldy, gdzieś dotąd, do tam, ty, ja się na to nie umawiałam. Co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz? Ty, szybkie zabudowywanie łóżka, ho, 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 ho. Okej, dobra, ja pierwsza zginęłam. I teraz klepa. Gdzie jesteś? Wow, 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 wow. Wygrałam! <laughs> Jej, dobra. Mam pierwsze miejsce i jestem numer 3 w killach. Ty, zabiłam MVP++. XD, dobra. Przechodzimy sobie do rundy następnej. Zagramy sobie tą rundkę i już będziemy sobie kończyć. Ty, ale ta rundka była super, mi się tam podobało. Zagramy sobie tylko ostatnią rundeczkę i będziemy kończyć ten odcinek, bo niestety ostatni odcinek z Sims wyszedł mi strasznie, ale to strasznie długi, niestety. Mam wrażenie, że na tamtej mapie było więcej żelaza. Tu tak jakoś tak strasznie wolno to leci. Czuję, że zaraz ktoś do mnie prędzej już przyjdzie i mnie zabije po prostu. Ktoś do mnie idzie? Powiedzcie, naprawdę, różowy! Ale to miała być taka dłuższa też rundka. Ja nie chciałam od razu ginąć. Gin, gin, jest, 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 jest. Zdążę, zdążę przylecieć, zdążę, zdążę. I teraz po prostu wiać, po prostu wiać, po prostu wiać. Jejku, czuję, że ja się skilla nabrałam. Czuję, że ja się skilla nabrałam za te ostatnie moje przegrane rundki w Bedwars. Dobra, nie idź do niego, tylko idź sobie kup lepszy miecz, obuduj łóżko. Nie tak jak ten typek, taki głupi jest. Nie, nie typie, nie. Nie, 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 nie. No kurde! Serio! Serio! Na górze jest szary, weź go. No nie! Smuteczek. Dobra. To... <laughs> Nie miałam w planach tak szybko kończyć, ale dobra. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i pa pa!